W audycji Istota Rzeczy witam serdecznie Państwa Piotr Eyoum. Państwa i moim gościem jest ojciec Stanisław Tasielski, wiceprezes Katolickiej Agencji Informacyjnej i pobożny dominikanin, który teraz przebywa na zasłużonych wakacjach. Szczęść Boże!
Szczęść Boże, no chwila takiego wypoczynku rzeczywiście, ale to tak jeszcze nie do końca. W każdym razie cieszę się, że mogę na chwilę chociaż wyrwać się z Warszawy.
My już rozmawialiśmy z ojcem na temat tego, że w, było zapowiedziane, była zapowiedziana pielgrzymka papieża Franciszka do e, Zairu. Przepraszam, nie, nie do Zairu, tylko do, do
Demokratycznej Republiki Konga i Sudanu Południowego.
A powiedziałem, myląc się o Zairze, <laughs> dlatego że w ostatnią niedzielę e, msza papieska była w rycie zairskim. E, I czy to taka namiastka tego, że akurat zostało, została ta wizyta odwołana? Może też zapytam w ogóle, co to takiego jest ten, ten ryt zairski, na czym, na czym to polega?
Ja przyznam dokładnie, znaczy jest tam trochę elementów afrykańskich. Trochę obserwowałem niedzielną mszę świętą Ojca Świętego w Watykanie. Natomiast oczywiście to jest też świadomość tego, że liturgia zawsze nawiązuje do konkretnych, stara się być zrozumiała, czyli w ramach dostosowania liturgii ona jest też tutaj wpisana w, litur- w kulturę miejsca po to, aby znaki sakramentalne były czytelne, ale to jest jedna i ta sama ofiara Pana Jezusa. My wiemy, że są starożytne obrządki, które istniały w Kościele i istnieją po dziś dzień. Niektóre z kolei jakoś po Drugim Soborze Watykańskim te obrządki, różne odmienne sposoby celebrowania mszy świętej zaniechano, akcentując ryt rzymski. Tutaj przy okazji przypomnijmy, że Ojciec Święty wydał list apostolski o odnowie liturgii, o potrzebie jedności liturgii, może też odpowiadając na te wątpliwości, jakie się pojawiają. Tym niemniej, jak się okazuje, pewne właśnie dostosowane do kultury afrykańskiej ryty, adaptacje są możliwe.
Czy coś się, się zmieniło, gdy chodzi o plany papieskie, o plany podróży papieskich, bo papież też powiedział, że spodziewa się, że po powrocie z Kanady może odwiedzi Ukrainę, może poleci na Ukrainę i do Rosji. Czy to jest w ogóle realne? Wydaje się, że w Rosji nie czeka.
Wydaje się, że to są wszystko wielkie marzenia Ojca Świętego, natomiast tak naprawdę no, jesteśmy tutaj też mamy świadomość, że te różne papieskie wypowiedzi są czasami, no, no budują, burzą, czy jak gdyby wnoszą pewną nowość, ale tak do końca naprawdę nie wiemy. Ja muszę powiedzieć, że przecież tego samego dnia, kiedy opublikowano program liturgiczny na lipiec, na, na czas wakacyjny, w programie liturgii nie było mowy o pielgrzymce do Kanady i po południu ukazał się szczegółowy program tej pielgrzymki. Więc także dziennikarze są tutaj bardzo zaskakiwani. Ojciec Święty mówił w, no, ponad tydzień temu o tym, że czuje się świetnie, już chodzi z laską, a potem okazuje się, że no, może tak to doskonale nie jest i no, niektórzy wtajemniczeni powiadają, że którąś z audiencji zaplanowanych trzeba było odwołać, pomimo że Ojciec Święty przecież w tych audiencjach uczestniczy na wózku. To trzeba wyraźnie powiedzieć. Więc tutaj bardzo wyraźnie zaznaczano, że ta rozmowa dla Reutersa odbywała się bez współpracowników Ojca Świętego. A ja mówię o tym dlatego, że w minionych dniach widzieliśmy bardzo wyraźną różnicę zdań współpracowników Ojca Świętego, którzy bardzo mocno formułowali, wręcz kardynał Koch mówił o herezji patriarchy Cyryla, arcybiskup Gallagher, odpowiedzialny za relacje z państwami, bardzo jasno mówił, że nie może być mowy o jakimkolwiek pokoju czy nacisku na Ukrainę, żeby rezygnowała ze swojej integralności terytorialnej. Więc to są bardzo jasne sformułowania, które nie powinny budzić najmniejszych wątpliwości, jakie jest stanowisko Watykanu. Natomiast Jak to rzeczywiście wyjdzie i kto będzie to komentował? No, ja widzę, że też często w Watykanie rzecznik nie spieszy się z komentowaniem różnych wypowiedzi Ojca Świętego, więc po prostu nie odbierajmy jemu chleba. Niech on tłumaczy, jak to będzie, niech także tłumaczy, dlaczego istnieją, przynajmniej tak, może my niedokładnie rozumiemy wszystko, może niektóre tłumaczenia nie są precyzyjne, ale dlaczego istnieje różnica w zdań między Ojcem Świętym a jego najbliższymi współpracownikami.
Na pewno wszystkie tłumaczenia, które dokonuje ojciec tego, co mówi papież Franciszek, są bardzo precyzyjne i w tym przypadku nie należy mieć jakichkolwiek wątpliwości z tym, że to dotyczy rzecz jasna języka włoskiego. Nie dlatego, że ojciec nie mówi w innych językach, ale tylko te, które po włosku są przez ojca tłumaczone. To wyjaśnię tym, którzy o tym nie wiedzą, jeżeli są takie osoby. Natomiast zastanawiające jest też to, że papież ma cały czas nadzieję na to, że może pojechać do kraju, do którego chciał pojechać już Jan Paweł drugi, a, a, a niestety do Rosji, chociaż chciał pojechać, nie mógł pojechać, bo tam go po prostu nie chcieli. Natomiast no, na Ukrainę, do Ukrainy papież mógłby pojechać, bo tam przyjęto by go z otwartymi ramionami, ale właśnie papież tutaj łączy te, te dwie pielgrzymki, chciałby połączyć, co z kolei raczej jest niemożliwe. I nie wiem, czy papież nie
No nie, no, tym bardziej, że, że widzimy, że takie czasami zachowania sił rosyjskich są wręcz zachowaniami prowokacyjnymi, kiedy przebywali wysocy przedstawiciele, przedstawiciele Unii Europejskiej, Rosjanie sobie pozwalali na barbarzyńskie akty agresji, czy starali się, żeby rakiety wybuchały niedaleko od tych miejsc, w których przebywali ci przedstawiciele Unii Europejskiej. Więc jak się będzie zachowywała Rosja? No, panie redaktorze, drodzy państwo, tutaj pewnie wiele osób zastanawia się nad tym, co się w tym momencie dzieje, jakie są szanse, ale naprawdę Jeżeli Ojciec Święty to już chyba osiemdziesiąt kilka razy prosił o modlitwę w intencji pokoju, to znaczy, że jest to arcybiskup Szewczuk w swoich codziennych wystąpieniach bardzo mocno podkreśla także jakiś wymiar metafizyczny, to znaczy, że my mamy do czynienia ze złem w czystej postaci, jakąś no, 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 no niewyobrażalną erupcją tego zła, katastrofą, także właśnie w tym sensie metafizycznym, no to proszę się nie dziwić, no, no, no my naprawdę, cały świat nie wie, co robić, oprócz tego, że jak tylko możemy wspierać Ukrainę w tej walce i robić wszystko, żeby zło nie miało ostatniego słowa.
Chciałbym jeszcze dowiedzieć się na temat kraju, który też jest ojcu bardzo bliski, mianowicie na temat Francji, bo we Francji to pojawiły się wśród tych, którzy uczestniczyli w pracach synodalnych, takie podobne pomysły do tych, które były przedstawiane w Niemczech na drodze synodalnej. To rzeczy takie, które mówiły o tym, że należy święcić kobiety, między innymi. I w tym przypadku biskupi francuscy no, powiedzieli, no są takie głosy, to są, ale to jest rzecz dość mało znacząca, incydentalna i nie należy tym, nad tym się skupiać. To jest zupełnie inne postawienie sprawy niż w przypadku Kościoła w Niemczech.
Tak, oczywiście jest to zdroworozsądkowe i zresztą proszę zauważyć, to to są pewne rzeczy, które pojawiają się na przykład także w Irlandii, głosy właśnie idące w tę stronę święcenia kobiet, zniesienia celibatu i tak dalej.
Czy
No tutaj trzeba powiedzieć, że w ogóle chodzi o całą dyskusję przedsynodalną. Wydaje się, że trzeba bardzo wyraźnie odróżnić, zresztą na przykład kardynał Dominik Duka, kończąc swoją posługę w Pradze, udzielił też takiego wywiadu obszernego niemieckiemu dziennikowi Die Tagespost i, i mówi o tym, no, jest różnica między głosami kwalifikowanymi, to znaczy głosy ludzi, którzy mają odpowiednie przygotowanie teologiczne, chociaż wiemy, że też w gruncie rzeczy nie tylko o samo przygotowanie chodzi, tylko o przeżywanie wiary właśnie w sposób, który jednoczy cały Kościół. Zresztą no, no, <laughs> kardynał Duka dość jasno powiada, my mamy w Czechach Kościół czechosłowacko-husycki istniejący od no, ponad stu lat. Tam święcono, wprowadzono, święcono. Zresztą tutaj na marginesie trzeba powiedzieć, kościół, który powstawał na fali takiego odwrócenia się od Rzymu, odrzucenia celibatu, czyli w ogóle, jak mówią złośliwcy, zakładany przez księży katolickich, którzy czuli się pewnie za czasów Austro-Węgier bardziej urzędnikami państwa niż, niż rzeczywiście duchownymi, czyli pasterzami. No i stąd ci urzędnicy chcieli mieć żony i, i różne inne rzeczy. No to właściwie jest katastrofa. Ten kościół miał milion członków, dzisiaj do niego deklaruje przynależność około dziesięć tysięcy ludzi. Pomimo że właśnie tam wprowadzono te wszystkie postulaty, które dzisiaj zgłaszają ci czy inni. I tutaj mamy do czynienia, dlaczego to odróżnienie głosów kwalifikowanych jest takie istotne. Dlatego, że bardzo często to, co my słyszymy w różnych ankietach, opiniach, jest takim powtarzaniem zdań, które wałkuje prasa. I człowiek ma wrażenie, że rzeczywiście to słynne zdanie Goebbelsa, że kłamstwo powtarzane tysiąc razy staje się prawdą, jest no, jakimś takim wyrazem tego, że jest rzeczywiście no, bardzo nieciekawie, bo, bo można jak gdyby poprzez manipulacje medialne sprawić, że ludzie będą wypowiadali rzeczy, nad którymi się w ogóle nie zastanawiają i które tak naprawdę nie mają sensu. Nie rozumiemy celibatu kapłańskiego, nie rozumiemy ofiarności, nie rozumiemy małżeństwa, które ma być wierne, wyłączne. Czasami też przecież jest to droga cierpienia. I to nie jest tak, że my naszymi ludzkimi siłami usuniemy wszelkie cierpienie z ludzkiego życia. No nie, niestety także, także cierpienie jest w świecie obecne, czasami nie potrafimy tego wytłumaczyć. A miłość piękna, miłość ofiarna, dająca siebie bez reszty, jest tą właśnie, która może ocalić świat. I właśnie dlatego ci, którzy tak żyją, mówimy o świętych, o przykładach ludzi wielkich, to są także, to nie są koniecznie sami księża, zakonnice, misjonarze, Ale to są też często właśnie ludzie świeccy. No, mamy świadomość, że Helena Kmieć, młoda dziewczyna zamordowana właśnie w Boliwii, misjonarka, jest takim przykładem, co to znaczy oddać życie dla Ewangelii i dla mnie żyć to Chrystus. Ufamy, że starania o jej beatyfikację będą owocne.
Czy gdy chodzi o te sugestie, które są zbierane, czy po, po, po tych, można by powiedzieć, konkluzjach, które są wynikiem różnych prac grup synodalnych, czy one później trafią bezpośrednio z różnych krajów do Watykanu, czy to będzie jeszcze jakiś inny etap pracy?
Nie, nie, no, mamy jeszcze etapy krajowe, etapy kontynentalne, więc będzie to okazja jeszcze, żeby te różne głosy zbierać i żeby również różne osoby się wypowiadały. A pamiętajmy, że w samym synodzie właśnie te głosy kwalifikowane to są jednak głosy biskupów zasadniczo. To oni mają odpowiedzialność. I to jest tak, że na przykład ojciec rodziny doskonale wie, że owszem, możemy w dyskusjach rodzinnych wysłuchać głosów różnych osób, ale to ojciec musi w końcu podejmować decyzję, robimy tak, tak i tak. Ojciec musi wyznaczać linię, no bo jeżeli z tego obowiązku zejdzie, no to odejdzie, zrezygnuje, ucieknie, zdezerteruje, no to, to wtedy jest jakiś absolutny nieład. Rodzice nie mogą stosować zasady dobrze, że jesteś i aprobować wszystko, na co wpadną dzieci, wszystkie pomysły, tylko no, mają odpowiedzialność, od której nie, nie można uciekać. Ta odpowiedzialność jest ważna, jest istotna i tutaj dlatego y, mówię o odpowiedzialności rodzicielskiej, ale y, przecież w gruncie rzeczy to jest też świadomość, że rodzina jest jakimś wzorcem dla Kościoła i również Kościół, będący rodziną rodzin, potrzebuje takiego klarownego autorytetu i jasnej linii. My w tych bardzo pogmatwanych czasach, ja znowu odwołuję się do kardynała Duki, może dlatego, że trzy lata spędziliśmy razem w klasztorze i uważam, że jego mądrość jest także dzisiaj potrzebna doświadczonego duszpasterza i przeżywającego różne sytuację, no ale mówi, dzisiaj świat potrzebuje od Kościoła bardzo jasnego, klarownego przekazu. Tego dzisiaj potrzebujemy, właśnie nazwania tego, co jest prawdą, co jest fałszem, przestrogi przed drogami, które prowadzą do unicestwienia czy samounicestwienia. To wszystko jest dzisiaj potrzebne.
Czyli wracając do sytuacji, w której z jednej strony biskupi niemieccy wypowiadają się inaczej niż z drugiej strony biskupi francuscy, a pewnie też jeszcze będzie głos innych biskupów z Europy zebrany razem, to, to te konkluzje, które znajdą się w Stolicy Apostolskiej, one będą, one będą wypośrodkowane albo, albo będą efektem.
Będą pewnie zawsze jakoś redagowane, to znaczy no, uwypuklające najpoważniejsze treści, nad którymi warto się zastanowić i jakoś je uporządkować, ale yy, yy, pamiętajmy, że to Duch Święty kieruje Kościołem i także procesem synodalnym w Kościele. I yy, dlatego podchodzimy do tego procesu z wiarą i nadzieją.
Bardzo dziękuję ojcu za to wszystko, co mogliśmy usłyszeć na temat rzeczy dotyczących Ojca Świętego i też procesu synodalnego. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże.